Historia Jakuba Błaszczykowskiego. Jakub Błaszczykowski, znany numer 16, to postać w polskim sporcie, której historia wykracza daleko poza suche statystyki i pucharowe triumfy. Jego droga życiowa, naznaczona niewyobrażalną osobistą tragedią, stała się fundamentem niezłomności i lojalności, a jego kariera jest świadectwem tego, jak trauma może zostać przekuta w niepowstrzymaną siłę charakteru. Zakończenie jego czynnej kariery w 2023 roku było dwuetapowym, symbolicznym spektaklem celebrującym wierność dwóm najważniejszym barwom jego życia – narodowym i klubowym. Pierwszy akt pożegnania odbył się 16 czerwca 2023 roku na Stadionie Narodowym w Warszawie. To był mecz towarzyski z reprezentacją Niemiec, który przeszedł do historii polskiego futbolu. Występ Błaszczykowskiego był jego 109. oficjalnym meczem w koszulce z orłem na piersi, co ugruntowało jego pozycję w ścisłej czołówce zawodników z największą liczbą gier w historii kadry, ustępując jedynie Robertowi Lewandowskiemu. W tym szczególnym spotkaniu Błaszczykowski spędził na boisku symboliczną liczbę 16 minut, honorując przy tym samym numer na swojej koszulce, który towarzyszył mu przez większość kariery. Samo wyjście na murawę w wieku 37 lat i 184 dni pozwoliło mu pobić dwa historyczne rekordy reprezentacji. Stał się najstarszym zawodnikiem z pola w historii kadry, detronizując Władysława Szczepaniaka, a także pobił rekord legendarnego Włodzimierza Lubańskiego pod względem najdłuższego stażu w drużynie narodowej, wynoszącego 17 lat i 80 dni. Ten ostatni mecz, pełen emocji i patosu, był hołdem złożonym służbie narodowej, która zawsze była dla niego priorytetem. Polska wygrała wspomniany mecz 1-0 po golu Jakuba Kiwiora. Drugi akt pożegnania miał miejsce 5 sierpnia 2023 roku. Tym razem na stadionie Wisły Kraków przy ulicy Reymonta. Chociaż Błaszczykowski nie zagrał w meczu pierwszej ligi ze Stalą Rzeszów, uroczystość przed spotkaniem miała charakter monumentalnej ceremonii, będącej ukłonem w stronę kibiców, których wsparcie uważał za fundament swojej drogi. Fakt, że pożegnanie z futbolem ogłosił oficjalnie już 20 lipca 2023 roku, a wcześniej zagrał symboliczne minuty dla kadry, ukazuje, jak harmonijnie i z poczuciem misji zarządzał swoim sportowym testamentem. Za swoje zasługi, obejmujące zarówno osiągnięcia sportowe, jak i heroiczne działania na rzecz ratowania Wisły Kraków, został odznaczony Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. Aby zrozumieć piłkarza Jakuba Błaszczykowskiego, należy najpierw poznać historię człowieka. Fundamentem jego nieustępliwości, etyki pracy i legendarnego wręcz charakteru są dramatyczne wydarzenia z dzieciństwa, które ukształtowały jego osobowość w sposób, jakiego mało kto doświadczył.
W swojej autobiograficznej książce pod tytułem Kuba, wydanej w 2015 roku, Błaszczykowski opisał najbardziej traumatyczny rozdział swojego życia. Miał zaledwie 11 lat, kiedy był świadkiem zabójstwa własnej matki, która zginęła z rąk jego ojca. Ten moment, jak sam przyznał w wywiadzie dla niemieckiego Die Welt, na zawsze odcisnął się na jego psychice, a obrazy z tamtego dnia miały pozostać z nim do końca życia. Opisanie tej historii w biografii było dla niego formą katarzis, a także świadectwem mającym służyć jako drogowskaz dla innych, którzy znaleźli się w sytuacji bez wyjścia. Błaszczykowski często podkreślał, że choć to trudna przeszłość, to właśnie dzięki niej jest dziś silnym człowiekiem. Po tragedii kluczowe role w jego życiu, które uchroniły go przed stoczeniem się na złą drogę, odegrały dwie osoby. Pierwszą była babcia, która przejęła opiekę nad nim i jego rodzeństwem. To ona zapewniła mu stabilność i miłość, stając się jego największym autorytetem, któremu, jak sam wielokrotnie powtarzał, zawdzięcza wszystko. Drugą kluczową postacią był jego wujek, Jerzy Brzęczek, w tamtym czasie uznany piłkarz i kapitan reprezentacji Polski. Brzęczek, widząc, że trudno jest zapanować nad temperamentem młodego Kuby w okresie po tragedii, skutecznie skierował jego energię na właściwą drogę – piłkę nożną. Kuba Błaszczykowski rozpoczął przygodę z futbolem w wieku niewiele ponad 7 lat w Rakowie Częstochowa, razem ze swoim starszym o 3 lata bratem Dawidem. Codziennie, mimo trudnej sytuacji materialnej i emocjonalnej, pokonywał autobusem 25 km na treningi. W szkółce Rakowa spędził około 9 lat. Następnie, po krótkim epizodzie w szkółce Górnika Zabrze, trafił do KS Częstochowa, gdzie w sezonie 2003-2004 na czwartym poziomie rozgrywkowym udowodnił swój potencjał. Tam w 24 spotkaniach zdobył aż 11 bramek. Jego znakomite występy otworzyły mu drogę do wyższych lig. Równolegle rozwijała się jego kariera w młodzieżowych reprezentacjach. W kadrze U19 zadebiutował w marcu 2004 roku, występując łącznie w 8 meczach. Następnie reprezentował barwy U21, co było naturalnym krokiem w kierunku seniorskiej piłki. Przełom w karierze Błaszczykowskiego nastąpił w lutym 2005 roku, kiedy po testach w austriackim Tirolu Innsbruck trafił na testy do Wisły Kraków. Czeski trener Werner Licka dostrzegł jego ogromny potencjał i już 24 lutego zawodnik podpisał pięcioletni kontrakt z Białą Gwiazdą. Kwota odstępnego dla KS Częstochowa wyniosła symboliczne 50 tysięcy złotych. Błaszczykowski szybko zyskał uznanie w Ekstraklasie, imponując dynamiką, szybkością i nieustępliwością, co było odzwierciedleniem jego życiowej postawy. Jego pierwsza kadencja w Wiśle 2005 do 2007 była intensywna, a statystyki pokazywały szybki wzrost jego znaczenia dla zespołu.
W sezonie 2005-2006, choć zagrał w 20 meczach ligowych, nie zdobył bramki, ale przyczynił się do wywalczenia Mistrzostwa Polski. W sezonie 2006-2007 nastąpiła eksplozja jego talentu, który przełożył się na liczby: w 32 meczach ligowych strzelił 3 bramki i zaliczył 9 asyst. W tym sezonie został uznany za najlepszego pomocnika Ekstraklasy. Łącznie w swojej pierwszej przygodzie z Wisłą Błaszczykowski rozegrał 51 spotkań w Ekstraklasie, zdobywając 3 bramki. Całkowity bilans jego pierwszej kadencji w klubie, uwzględniający wszystkie oficjalne rozgrywki, to 67 spotkań i 5 bramek. Tymczasem 28 marca 2006 roku Jakub Błaszczykowski zadebiutował w seniorskiej reprezentacji Polski w towarzyskim meczu z Arabią Saudyjską, wygranym 2-1. Był to początek jego rekordowej służby narodowej. Udany okres w Krakowie, naznaczony tytułem Mistrza Polski i indywidualnymi wyróżnieniami, udowodnił, że jest gotowy na europejski futbol, co zaowocowało transferem latem 2007 roku. Transfer do Borussii Dortmund za 3,7 miliona euro był nie tylko sportowym awansem, ale i wejściem do środowiska, które ukształtowało go na międzynarodową gwiazdę. Choć początki, jak sam przyznał, były burzliwe, na pierwszym obozie treningowym omal nie wdał się w bójkę po uwagach kolegów z drużyny na temat jego narodowości, to właśnie w Dortmundzie Kuba u boku Łukasza Piszczka i później Roberta Lewandowskiego stworzył słynny tercet, który stał się synonimem sukcesu. Kluczową postacią był trener Jurgen Klopp. Klopp, znany ze swojej charyzmy i surowego podejścia, odegrał podobną rolę jak Brzęczek, pomagając Błaszczykowskiemu skanalizować jego energię. Mimo to ich relacja nie była wolna od napięć, co potwierdził sam Klopp, wspominając sprzeczkę o miejsce w składzie i rywalizację z młodym Mario Götze, gdy Błaszczykowski skarżył się w wywiadzie na brak gry. Klopp wspominał, że musiał z nim odbyć poważną rozmowę, która ostatecznie zaowocowała zwiększonym zaangażowaniem Polaka na treningach i poprawą sytuacji. Z czasem jednak Klopp stał się bliskim przyjacielem Jakuba Błaszczykowskiego, a jego obecność na meczu pożegnalnym jest tego dowodem. Łącznie w barwach Borussii Dortmund Jakub Błaszczykowski rozegrał 253 oficjalne spotkania. W tym czasie spędził na boisku ponad 16 483 minuty. Jego bilans strzelecki i asystencki to 32 bramki i 52 asysty. Najbardziej efektownym sezonem pod względem liczb był sezon 2012-2013, kiedy to zanotował 14 bramek we wszystkich rozgrywkach. Niestety, na początku 2014 roku przyszła kontuzja, która trwale zmieniła jego karierę. W styczniu, w swoim pierwszym meczu Bundesligi po przerwie zimowej, Błaszczykowski doznał zerwania więzadeł krzyżowych w prawym kolanie. Był to jeden z najpoważniejszych urazów piłkarskich, który wykluczył go z gry na wiele miesięcy i praktycznie pozbawił szans na występ w całym 2014 roku. Po rehabilitacji pech nie ustępował, a kolejne problemy, w tym uraz mięśnia czworogłowego, zepchnęły go na margines.
Zmiana trenera w 2015 roku i przyjście Thomasa Tuchela ostatecznie przypieczętowały jego odejście. Choć Tuchel publicznie sugerował, że Kuba Błaszczykowski odszedł, ponieważ nie chciał rywalizować o swoją pozycję, sam Błaszczykowski zaprzeczył tym doniesieniom, twierdząc, że od ponad roku nie rozmawiał z trenerem. Latem 2015 roku został wypożyczony do włoskiej AC Fiorentina, gdzie w sezonie 2015-2016 rozegrał 20 spotkań, zdobywając dwie bramki i notując 3 asysty. Po udanym Euro 2016 przeniósł się do Wolfsburgu, gdzie w latach 2016-2019 wystąpił w 45 meczach, strzelając jedynie jedną bramkę i notując 3 asysty. Jego kariera klubowa w Niemczech zakończyła się wzruszającym momentem, gdy podczas meczu Wolfsburga z Borussią został poproszony przez piłkarzy Dortmundu, aby po raz ostatni pożegnał się z wiernymi kibicami żółto-czarnych, którzy skandowali jego imię. Kariera Jakuba Błaszczykowskiego w reprezentacji Polski była równie długa i dramatyczna co klubowa. Trwała od debiutu w 2006 roku do pożegnania w 2023 roku, czyniąc go rekordzistą pod względem stażu. W sumie w barwach narodowych wystąpił w 109 meczach, w tym czasie spędził na boisku 7680 minut. Zdobył 21 bramek i zaliczył 21 asyst. 6 z tych bramek zdobył z rzutu karnego, a w ciągu kariery otrzymał 11 żółtych kartek. Błaszczykowski był moralnym kompasem i jednym z liderów kadry przez wiele lat, pełniąc także funkcję kapitana, zwłaszcza podczas Euro 2012, gdzie Polska jako gospodarz nie wyszła z grupy. Najważniejszym i najbardziej chwalebnym okresem w jego historii reprezentacyjnej było bez wątpienia Euro 2016 we Francji. Błaszczykowski był wówczas w szczytowej formie mentalnej, co przełożyło się na wyniki. Polska, prowadzona przez Adama Nawałkę, dotarła do ćwierćfinału, co było historycznym osiągnięciem. Statystyki z Euro 2016 Jakuba Błaszczykowskiego są imponujące. W meczu otwarcia z Irlandią Północną asystował przy bramce Arkadiusza Milika. W fazie grupowej z Ukrainą strzelił gola na wagę zwycięstwa 1-0. W meczu 1/8 finału przeciwko Szwajcarii otworzył wynik 1-1, a Polacy awansowali po rzutach karnych. Co najważniejsze, podczas Euro 2016 Błaszczykowski był zaangażowany w zdobycie aż 5 z 6 bramek polskiej drużyny na tym turnieju. Strzelił dwie, zaliczył jedną asystę, a także miał udział w akcjach poprzedzających inne bramki. Potwierdził się również jako status tak zwanego talizmana. Za każdym razem, gdy Kuba strzelał gola w drużynie narodowej, biało-czerwoni nie przegrywali. 10 zwycięstw i 8 remisów w 18 takich spotkaniach w 2016 roku. Niestety w ćwierćfinale z Portugalią Jakub Błaszczykowski nie wykorzystał rzutu karnego w konkursie jedenastek, co zakończyło polski złoty sen. Mimo to jego postawa na turnieju ugruntowała jego status jako jednego z największych i najbardziej oddanych reprezentantów w historii.
Po rozwiązaniu kontraktu z VfL Wolfsburg w grudniu 2018 roku Błaszczykowski podjął decyzję, która zdefiniowała jego dziedzictwo bardziej niż jakikolwiek tytuł. Zamiast podpisać lukratywny kontrakt w innej lidze, mimo licznych ofert, wrócił do Wisły Kraków, która w styczniu 2019 roku znajdowała się na skraju bankructwa i utraty licencji na grę w Ekstraklasie. Ta sytuacja wymagała nie tylko interwencji sportowej, ale przede wszystkim finansowej i moralnej. W odpowiedzi na kryzys Błaszczykowski wraz z Jarosławem Królewskim i Tomaszem Jażdżyńskim zorganizował heroiczną akcję ratunkową. Zadeklarowali oni udzielenie Wiśle pożyczki w wysokości 4 milionów złotych, po 1,3 miliona złotych od każdego. Ta interwencja finansowa umożliwiła spłatę najpilniejszych zaległości, odzyskanie licencji i odetchnięcie klubowi. Co ciekawe, już wcześniej, w lipcu 2018 roku Błaszczykowski pożyczył klubowi 1 milion złotych na spłatę długów, co dowodzi jego długofalowego zaangażowania w ratowanie Białej Gwiazdy. Równolegle z wkładem kapitałowym Błaszczykowski dokonał bezprecedensowego gestu na boisku. Został piłkarzem, kapitanem i podpisał kontrakt, w którym jego pensja wyniosła zaledwie 500 zł miesięcznie. Ten symboliczny zarobek miał być w całości przeznaczony na zakup biletów na mecze dla kibiców z domów dziecka. Był to gest głęboko osobisty, wynikający z jego własnej traumy i niestabilnego dzieciństwa, mający na celu pomoc młodym ludziom w podobnej sytuacji. Zaangażowanie biznesowe szybko przerodziło się w formalną współwłasność. Błaszczykowski, Jażdżyński i Królewski przejęli większość akcji Wisły Kraków S.A., stając się głównymi akcjonariuszami i realnymi zarządcami klubu. Błaszczykowski objął około 26% akcji. Ich wspólne działania, wsparte kampanią crowdfundingową, pozwoliły na stabilizację klubu. W ramach tych zmian Dawid Błaszczykowski, brat Kuby, objął w 2020 roku funkcję prezesa klubu, co podkreśliło jego rodzinny charakter misji ratunkowej. W swojej drugiej kadencji w Wiśle w latach 2019-2023 Błaszczykowski, mimo że był trapiony kontuzjami, m.in. zerwanie więzadła krzyżowego w 2021 roku, które wykluczyło go na blisko 2 lata, zanotował 116 występów w klubie, zdobywając z nich 20 bramek. Ostatni sezon przed pożegnaniem był już symboliczny. Zagrał tylko w dwóch meczach pierwszej ligi, ale jego rola jako właściciela i lidera moralnego była nie do przecenienia. Po odwieszeniu butów na kołku w 2023 roku Jakub Błaszczykowski w pełni skoncentrował się na działalności pozaboiskowej, przenosząc swoją etykę pracy i wartości w świat filantropii i biznesu.
Kluczowym elementem jego dziedzictwa jest założona w 2015 roku Fundacja Ludzki Gest. Jej misją jest udzielanie wsparcia i pomocy chorym dzieciom i młodzieży do 21 roku życia, wspieranie sportowych talentów oraz osób w trudnej sytuacji życiowej. Głównym celem fundacji jest kształtowanie pozytywnych postaw ze szczególnym naciskiem na rozwój poprzez sport, co jest bezpośrednim echem jego własnej drogi. Działalność fundacji jest kompleksowa i obejmuje, po pierwsze, wsparcie medyczne. Fundacja oferuje dopłaty do operacji, rehabilitacji oraz zakupu leków i sprzętu rehabilitacyjnego, a także do turnusów rehabilitacyjnych. Po drugie, wsparcie socjalne i rozwojowe. Pomaga w rozwoju sportowych talentów oraz zapewnia pomoc socjalną dla dzieci w trudnej sytuacji materialnej. Po trzecie, projekty edukacyjne i sportowe. Organizuje m.in. cykliczne, świąteczne granie z Kubą oraz realizuje projekty współfinansowane przez Ministerstwo Sportu i Nauki, takie jak Sport jako narzędzie wychowania od teorii do praktyki, w ramach którego prowadzone są szkolenia i publikacje edukacyjne. Ponadto fundacja organizuje turnieje sportowe, takie jak Rodzinne Kibicowanie Fair Play. W składzie fundacji znajdują się zaufane osoby Kuby. Prezesem jest Małgorzata Domagalik, a w działalności zaangażowani są także brat Kuby, Dawid Błaszczykowski oraz wujek, Jerzy Brzęczek. Ta struktura, oparta na bliskiej rodzinie, jest kolejnym dowodem na to, że w życiu Błaszczykowskiego stabilność i zaufanie są wartościami nadrzędnymi, ukształtowanymi przez dziecięcą tragedię. Błaszczykowski po zakończeniu kariery aktywnie działa również w świecie biznesu, a jego podejście do inwestowania jest głęboko konserwatywne, co jest kolejną reakcją na niestabilność z przeszłości. Jako ambasador finansowy, m.in. dla goldsaver.pl, często powtarza swoją życiową dewizę: jedz małą łyżeczką, a też się najesz. Lepiej rozwijać portfel powoli, ale konsekwentnie, niż szukać szybkich zysków. W domu z żoną ma ustalony podział obowiązków. On zapewnia płynność finansową, a ona pilnuje budżetu domowego, co świadczy o jego dążeniu do uporządkowania i stabilizacji. Jego inwestycje obejmują luksusowe nieruchomości, takie jak zakup trzech apartamentów na Złotej 44 w Warszawie. Jednak najbardziej zaskakującym i najnowszym przedsięwzięciem jest wejście w branżę beauty. Błaszczykowski zainwestował w linię perfum i kosmetyków pod własną marką Icon 16 by Kuba Błaszczykowski. W skład kolekcji wchodzi 5 męskich wód perfumowanych. Numer 16 w nazwie marki jest symbolem wytrwałości i determinacji, stanowiąc klamrę spinającą całą jego sportową i biznesową drogę.
Historia Jakuba Błaszczykowskiego to nie tylko kronika sportowca, który zdobywał tytuły w Niemczech i bił rekordy w reprezentacji. To przede wszystkim opowieść o człowieku, który musiał stawić czoła niewyobrażalnej tragedii i wykorzystał sport jako narzędzie do ukształtowania niezłomnego charakteru. Od dziecka dojeżdżającego 25 km na treningi, przez gwiazdę Borussii, aż po altruistycznego ratownika i współwłaściciela Wisły Kraków. W każdym etapie Jakub Błaszczykowski kierował się wiernością i poświęceniem. Jego ludzki gest, zarówno na boisku, jak i w fundacji, to namacalny dowód na to, że doświadczenie bólu przekuł w empatię. Choć jego kariera dobiegła końca, Jakub Błaszczykowski przeszedł do historii jako symbol ludzkiej niezłomności, a jego dziedzictwo inspiruje kolejne pokolenia do tego, by walczyć o swoje marzenia i nigdy się nie poddawać. Dziękuję za odsłuchanie tego programu. Jeżeli Ci się podobało, zostaw proszę subskrypcję, like oraz komentarz. Z góry ogromnie dziękuję. Do usłyszenia.